No i witam Was dzisiaj w sklepie Biedronka, takim mniejszym, osiedlowym. Tutaj mało rzeczy jest, jest bardzo, bardzo mało miejsca. Ziemia, jak widzicie, na początku jest sześć złotych za dwadzieścia litrów. No i jak wchodzimy, to same pomarańczowe kartki, piwa, Coca-Colę, obniżone ceny. Olej rzepakowy pięć litrów za czterdzieści pięć złotych. I tutaj Swojska Chata proponuje na upały swoje produkty, drugi pięćdziesiąt procent taniej. Bardzo dużo tych, tych przecen tutaj jest, tych promocji, tak powiem. Troszkę promocji jest też i na wędlinach. Nie zagłębiłam się w każde, bo jakbym każdą kartkę pomarańczową czytała, to byśmy tam spędzili bardzo dużo czasu. Tutaj są sokoliki, jakieś kiełbaski. Tu myślałam, że, że w tej cenie trzy pięćdziesiąt jest mascarpone, ale nie. To ich się tyczy tego klinka. Przy zakupie oczywiście dwóch sztuk. Tutaj mamy tabletki do, do zmywarki. Piszę kapsułki do zmywarki osiemdziesiąt plus dwa za sześćdziesiąt złotych. To jest osiemdziesiąt dwie kapsułki, ale to się tyczy raczej, mi się wydaje, nie tego w worku, bo tam jest sześćdziesiąt, tylko te właśnie w, w kartoniku. Ten w worku nie mogłam znaleźć ceny, bo ponieważ za chwilę zobaczycie, one są tak poupychane, że nie widać dokładnej ceny akurat tego sześćdziesiąt kapsułek. Tutaj mamy pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć złotych za siedemdziesiąt sztuk. I nie, nie dało się wyciągnąć tych karteczek tutaj. Płyn y, do nabłyszczania dwadzieścia dwa złote i tu właśnie te kapsułki, nie dało się tej karteczki wyciągnąć, żeby zobaczyć, jaka tam cena jest. I ja tak troszeczkę tutaj próbowałam, próbowałam i troszkę na kartony zaglądacie, ale nie dało się zobaczyć, w jakiej cenie jest te sześćdziesiąt sztuk. Idziemy na mięsko. Tu mamy łopatkę wieprzową z aplikacją dziesięć złotych. Łączny limit pięć kilogramów. To jest wieprzowina łopatka. Za chwilę mamy łopatkę też, ale za siedem złotych, ale to jest jak się zrobi zakupy przy, przynajmniej za dwieście złotych. To wtedy możecie w takiej cenie jeszcze niższej kupić też pięć kilogramów tej łopatki. To jest różnica. Tutaj nie wiadomo jaki to jest, tu jest siedemnaście procent na karkówkę, ale nie wiem, czy to z aplikacją, czy to jak się zrobi większe zakupy, bo to już tam nie jest widoczne. Tu mamy boczek za szesnaście złotych, też obniżona cena z dziewiętnastu, z dwudziestu właściwie.
Tutaj mamy schab też za trzynaście złotych z siedemnastu i nie ma tutaj już limitów. Tutaj jest jeden plus jeden gratis mięso mielone z łopatki za siedem złotych, niecałe siedem. A tutaj mamy przy zakupie dwóch mięso mielone z, z kurczaka chyba. Tutaj mamy ćwiartki z kurczaka w niższą cenę, no i kaczka y, za siedemnaście w Lidlu jest o połowę taniej. Tutaj mamy te y, Giuseppe, druga pizza siedemdziesiąt procent taniej. I na wszystkie mrożonki z Hortexu tutaj też jest dwa plus jeden gratis. Te mrożonki, wiecie, do, do obiadów. Oliwa z oliwek jest też czterdzieści procent obniżona cena, jeśli się weźmie dwie. Tutaj jeszcze jest inna, Gallo. A tutaj mamy przy zakupie dwóch olejów rzepakowych, dwulitrowych, to wtedy jest cena sześć złotych. I jak zobaczcie, ile tych tutaj pomarańczowych cen jest. Tutaj mamy różne takie przetwory, raczej obiadowe. I kawa też jest w promocji, sześćdziesiąt procent taniej drugi, pro, drugi produkt, ale z firmy Jacobs. Nie, nie wiem dlaczego przy Dallmayrze też jest ten, może też jest Dallmayera. Nie, tam też pisze Jacobs. Tak porozsiewane te kartki, że to ludzi wprowadza troszeczkę w błąd, że inne kawy też są w takiej cenie. No i przechodzimy na herbaty, też jest trzydzieści procent taniej na Liptony, na drugi produkt chyba. Nie, chyba nie, chyba normalnie. A tutaj mamy lody y, obniżki cen. Lody Marletto, drugi produkt jest pięćdziesiąt procent taniej, a Carte d'Or jest dziewięćdziesiąt procent taniej, drugi produkt. I tam jeszcze była zielona budka, siedemdziesiąt procent taniej. No. Także troszeczkę, jak widać, jak to w Biedronce w tej lodówce jest. No i jajka też są przecenione, obniżona cena, drugi produkt czterdzieści procent taniej. Także ja też sobie skorzystałam. Tutaj jest persil trzy kilogramowy w takiej cenie, a to już chyba było. Tutaj mamy do włosów dwa, znaczy jeden plus jeden gratis i też i pasty do zębów były, i pianki do golenia. Także tutaj jest bardzo dużo tych przecen, tych obniżek, tych promocji, tak powiedzmy. Także ja się zastanawiałam, czy oni ten sklep będą zwijać, że na, prawie na wszystko są promocje, obniżone ceny. Tylko są różne promocje. Są promocje, jak kupicie dużą y, liczbę, dużą ilość, a są promocje dwa plus jeden, albo jest na przykład drugi produkt tańszy.
Różne te promocje są, ale jak zwykle dużo tego tutaj mamy. Także tutaj przejść ciężko. Tutaj jest jeszcze też na karmę kocią i dla, dla piesków chyba też tam coś jest obniżone ceny. Te kawy są dobre. Też jest Jacobs i też taka jest sześćdziesiąt cztery złote, to, to chyba nie jest zbyt wysoka cena jak na te kawy. I ta właśnie Brazyl, to którą pokazuję, to my już też wypróbowaliśmy i bardzo była smaczna. Także teraz jeszcze sobie przejdziemy na słodycze i na tym zakończymy wizytę w Biedronce, bo tutaj nie było co pokazywać, oprócz tych cen. Tu jeszcze mamy te słodkie kubki dwa plus jeden. Tamte śmietanfiksy, żel, żel, żelfiksy nie, do śmietany. Też są poobniżane ceny. No i tutaj mamy y, żelki z Kano, Kano albo Kano, teraz nie, nie, nie pamiętam. Y, też to tak jest poukładane, żeby się wydawało, że wszystkie są. Trzeba bardzo zwracać uwagę na ceny. No, chałwa, bardzo lubię chałwę, dwa pięćdziesiąt. I tu mamy czekoladę i ten melit mnie zastanawia. Melti, czy jak to się, ja to melit mówię na to. Czekolady Milki są też trzy plus jeden, ale te stugramowe, nie te, nie te większe. No, czekolady tutaj w ogóle y, widzę te, te takie te produkty z, z tej firmy i powiem Wam, że to mleczko właśnie wypróbowaliśmy i jest naszym zdaniem smaczniejsze niż z Wedla. Ono jest spójne, nie rozlatuje się, czekolada nie odpada od tej pianki, bo tutaj nie jest mleczko, tylko pianka. Ale i są cztery smaki tej, tej pianki: śmietankowe, kokosowe, z maliną i z pomarańczą, czyli z taką galaretką na dole. No, my spróbowaliśmy te śmietankowe i są naprawdę takie fajne, takie jak to kiedyś było ptasie mleczko. Nic się nie rozlatuje, nie rozwarstwia się. I jest niższa cena. A tutaj mamy jelly, też mel, mel, melti, galaretki w czekoladzie za siedem złotych. Tu jeszcze jest taka bombonierka za siedem, osiemnaście złotych. Gracja. <laughs> No troszeczkę mi tutaj za blisko poszło znowu. To Fifi też jest w obniżonej cenie. Tutaj jest ta cena. Dwa, dwa produkty, to jest drugi jest taniej. No i tutaj mamy takie z, z Wawela królewskie mleczko. Ono w takim kształcie kółeczka, trzeba by to kiedyś spróbować. No i w sumie już będę wychodziła z tego sklepu. Powiem Wam szczerze, że troszeczkę się zawiodłam, no bo nie ma tutaj tych takich przysłowiowych koszy, gdzie można sobie poszperać w tych koszach, zawsze coś ciekawego się znajdzie i tam jest najwięcej też takich promocji. No ale cóż, następnym razem odwiedzę większą Biedronkę, bo w większości kraju chyba są te większe. A dzisiaj dziękuję i zapraszam na następny film z tej serii. Bajo, bajo i papa.